Właśnie leci bit od Mega Knighta. Wjeżdżam tu jak świni od Ram Ridera. Prawie zabił mnie Prince na koniu oraz Knight i armia szkieletów. Tutaj Goblin, którego właśnie zabiłem. Tu Barbarian, jego też zabiłem. A króla właśnie ja uratowałem, a szkielety wszystkie mojej drużyny ocaliłem. Tu leci wszystko, każda karta, nawet duża pekka, która jest zawsze bardzo trudna, a także szkielety oraz król szkieletów, którego się troszkę obawiam, ale bardziej Giant Szkieletona, jego bardziej, bo ta bomba wybucha. Druga runda, teraz wjeżdża Goblin, Goblini Gang oraz Barby oraz Mini, Mini, Mini Pekka oraz i jeszcze Knight i Pekka. Teraz wjeżdża Archer Queen. Teraz wjeżdża Goblin Hut. Pozdro JD.